Nie przewijaj, ta modlitwa może oczyścić Twoje serce i to, co niesiesz w swoim domu. Panie Jezu, przychodzę do Ciebie w pokorze. Przebacz moje winy, moje wybory bez Ciebie, słowa, które raniły i decyzje, których żałuję. Przebacz także to, co obciąża moją rodzinę, to, co przeszło przez pokolenia i wciąż nosimy w sercu. I usuń, Panie, wszystko, co oddala nas od Ciebie. Pychę, gniew, nieczyste pragnienia, przywiązanie do ciemności. Rozświetl mój dom Twoją łaską i naucz mnie chodzić w prawdzie. Daj mi czyste serce i odnowionego ducha, abym nie wracał do dawnych grzechów. Twoje miłosierdzie jest większe niż moje błędy, za to Ci dziękuję. Napisz Amen, jeśli prosisz Boga o oczyszczenie serca. Zapisz ten post, aby wracać do tej modlitwy w chwilach słabości. Udostępnij bliskim, może ktoś z Twojej rodziny też potrzebuje odnowy.